Dzień dobry koziorożce, witam Was bardzo serdecznie w rozkładzie miłosnym na sierpień dwa tysiące dziewiętnastego roku. Karty są już przetasowane, ja je tylko przełożę. Zobaczymy, jaka jest energia dla związków i dla singli koziorożców w sierpniu dwa tysiące dziewiętnastego roku. Najpierw związki. Świat. Coś się kończy, jakiś etap się kończy i rozpoczynacie nowy etap. Ważne jest, żeby wyciągnąć wnioski z tego, co, e, za wami. Mm, wyciągnąć wnioski, ponieważ one będą potrzebne w tym nowym etapie. E, ewidentnie coś się kończy. No dla jednych to jest na przykład, em, koniec chodzenia ze sobą, rozpoczęcie okresu narzeczeństwa. Dla innych to jest koniec narzeczeństwa, wejście w związek. Dla innych to jest koniec związku, wejście w separację. Dla innych koniec separacji, rozwód. Dla jeszcze innych koniec bycia tutaj, przeprowadzamy się, jesteśmy tam. Dla innych, y, to jest, y, podróż, w której doświadczacie czegoś bardzo istotnego dla waszego związku. Może być też tak, że kończy się na przykład etap, już nie jesteście tylko we dwoje, ale już we troje i przychodzi dziecko do waszego życia i ono zmienia wszystko. E, albo jest to kolejne dziecko. Mm. No ewidentnie ważny cykl się skończył, rozpoczyna się kolejny, również ważny. Co Wam pomaga? Paź kielichów. No paź kielichów to jest, e, energia zaufania. Tutaj potrzeba bardzo dużo zaufania w tym nowym początku, w tym nowym etapie. E, zauroczenia tym nowym początkiem. Jeżeli będziecie widzieć w tym właśnie jak najwięcej plusów, radości, to także jest karta tego dziecka. Mm, dziecko Wam może pomagać także w, w związku. E, to, e, to, to będziecie, e, jeszcze weselej, jeszcze radośniej, jeszcze mądrzej, jeszcze obficiej otwierać właśnie ten nowy etap. E, Paź kielichów to jest, e, zachwyt, sztuka, twórczość, muzyka, zakochanie. To Wam pomaga. Jaka energia Wam może przeszkadzać? Królowa kielichów. Bardzo nie lubię tej karty. Praktycznie za każdym razem, kiedy ją widzę, to to mówię, wiem, ale bardzo boli mnie ta karta zawsze. To jest odwracanie uwagi od tego, co jest bardzo ważne. Zbytnia taka, mm, zbytnie skupienie na sobie. E, to jest, e, przyszła mi do, do głowy myśl depresja poporodowa.
Dla niektórych. Myślę, że może też tak być. Niestety. Mm. I to mi się bardzo łączy z tym czytaniem ogólnym, gdzie było wskazanie, żeby prosić o pomoc. Królowa kielichów na minusie to jest e, niekontrolowanie własnych emocji. I takie właśnie skupienie tylko na sobie. To przeszkadza w waszych związkach. To także jakaś kobieta z trygonu wodnego może być dla niektórych. Tam w czytaniu ogólnym zadałam pytanie, czy macie coś wspólnego z rakiem jakimś, albo po prostu z osobą z trygonu wodnego. Bo dla niektórych to może być właśnie problem, bo tam rydwan był na pozycji wyzwania. Jaka jest rada dla Was? dziesięć kielichów. I znowu mamy to dziecko. Jak, jak różne są, jak, to, jak różne są te obrazy tych matek. Ta, która odwraca oczy od tego dziecka i ta, która e, cieszy się nim. Ale zobaczcie, ta jest sama, a ta ma całą e, familię, całą wioskę ze sobą. Jak to się mówi, do wychowania dziecka potrzebna jest wioska. I mm, myślę, że to się przekłada właśnie e, na wasze życie, to, to powiedzenie. Mm, za, jeżeli pojawia się dziecko w waszym życiu, to za, proście o pomoc, całą rodzinę w to zaangażujcie i, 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 i tatę. E, I, i niech wszyscy będą tutaj beneficjentami tego wydarzenia. dziesięć kielichów to także jest jednak koniec, jeżeli myślimy o tym tak bardzo klasycznie, to jest dojście do pewnego etapu, cieszenie się z tego, co jest, oraz kulminacja pewnych uczuć, koniec tutaj. Więc dla niektórych rzeczywiście rozpoczyna się to końcem i kończy się końcem. Dla niektórych rzeczywiście tak jest, że kończy się związek i wskazanie jest tutaj zwrócenie uwagi szczególnej, szczególnej uwagi na wrażliwe dzieci. Bo może macie wrażliwe dzieci i może one są albo wrażliwe, nadwrażliwe, albo Są z trygonu wodnego, ale jakby to pewnie jedno i drugie może tutaj być. I prośba jest, żeby zwrócić na nie szczególną uwagę, jeżeli się rozstajecie. Oraz na przykład, jeżeli pojawia się nowe dziecko, to także na starsze dziecko zwrócić uwagę szczególną, by w każdej tej sytuacji, tej dużej zmiany w waszym życiu, w waszej rodzinie oraz w waszym związku był uwzględniony, był zauważony. Ok, zaraz mi padnie bateria, więc ja tutaj już szybko, szybciutko nagrywam. Kładę karty na single. Koziorożce, które nie są w związkach w sierpniu. Jaka jest energia dla was? Jaka jest energia dla was? Koziorożce, które nie są w związkach. Koziorożce, które nie są w związkach. Zanim padnie bateria. Walka z czasem. Jaka energia dla was? Dwójka buław. Otwiera się jakiś nowy początek, e, to znaczy możliwość, że tak powiem. Chyba wiecie, e, co chcecie zrobić. E, może myślicie o tym, żeby wejść w związek z kimś i może już macie kogoś na myśli. Zastanawiacie się, jakby to było we dwójkę. Dwójka w tej sytuacji bardzo dobrze wróży. To znaczy, to jest tak, że zastanaw- już wiecie, co chcecie, tylko zastanawiacie się, jak to zrobić. To może dotyczyć także decyzji, że nie wiecie, na kogo się zdecydować oraz na jaką formę relacji się zdecydować. Jaka jest tutaj rada, co Wam pomaga? Królowa kielichów w tej sytuacji. No to w tej sytuacji jako pomagająca to jest wrażliwość, umiejętność mówienia o swoich uczuciach i pójście za głosem serca. Jeżeli nie wiecie, na kogo się zdecydować, to posłuchajcie się serca, a nie rozumu. Królowa kielichów to jest także w pozytywnym aspekcie ta, która robi pierwszy krok. Pierwsza wyciąga rękę i informuje o tym. Chce z tobą tworzyć relację i chce, żeby ona była tworzona na takich, a nie innych warunkach, w takich, a nie innych okolicznościach. Co ty na to? <laughs> To jest uwzględnienie wszystkich swoich emocji, a nie tylko niektórych. Także zwróćcie na to uwagę. Co Wam może przeszkadzać? Osiem denarów. No i tutaj może być takie bardzo przyziemne myślenie właśnie, takie szacowanie, racjonalizowanie tej sytuacji. To tutaj nie pomaga. Tak jak mówiłam, nie słuchajcie się rozumu, słuchajcie się serca. Może być też tak, że ta druga osoba nie do końca może wiedzieć, o co wam chodzi i tutaj jest wskazanie, żebyście nie kazali jej się domyślać. To może być także wchodzenie w związki, które raczej nie procentują i są takie mm, niespecjalnie, na przykład, nie wiem, mm, implikują y, rozbicie rodziny, czyli wchodzimy w związek z kimś zajętym. Y, zastanowić się nad tym, czy to ma sens robić takie rzeczy. Jaka jest rada? Cztery miecze. Cztery miecze to jest odpoczynek, e, dochodzenie do siebie po czymś, uzdrowienie sytuacji. I to jest oczywiście także spokój, medytowanie, spokojne podejście. Może być tak, kochani, mamy na spodzie ósemkę mieczy, że wy do końca nie wiecie, znaczy obawiacie się, że ta osoba może was nie chcieć, że y, zakładacie coś. Nie należy tutaj zakładać czegoś. Pod spodem jest diabeł, więc ja jeszcze raz zwracam uwagę. Jeżeli to dotyczy, jeżeli jesteście singlami i myślicie o kimś, kto jest zajęty, zastanowiłabym się bardzo poważnie nad tym, czy coś takiego jest yy, dobre. Czy to jest dobre? Czy, czy to jest dobry pomysł? Eee, także, co tutaj jeszcze, co tutaj jeszcze? Chcę wam dużo powiedzieć, ale naprawdę za chwilę padnie mi bateria, a już chcę to nagrać, więc jeszcze jedna wskazówka. Eee, wyciszcie się, spójrzcie z perspektywy. Zapytajcie, porozmawiajcie z tą drugą osobą, nic nie zakładajcie, bo możecie mieć mylne mniemanie o tej drugiej osobie. Może być tak, że na przykład ta osoba nie jest szczera z wami, na przykład mówi, że jest wolna, a nie jest wolna, albo odwrotnie, wy myślicie, że ta osoba jest zajęta, a to kompletnie nie jest tak. Albo myślicie, że ona jest zainteresowana, a ona nie jest, no i odwrotnie, takie sytuacje. To wszystko jest do wyjaśnienia. Tylko chodzi o to, żeby nie panikować, tylko spróbować wyjaśnić tę sytuację dla najwyższego dobra wszystkich jakby uczestników tej sytuacji. Okej. Buziaki moi kochani, życzę wam wszystkiego dobrego. Bawcie się dobrze w tym sierpniu. Powodzenia ze wszystkim, dużo miłości i do usłyszenia w innych filmach. Pa, pa!